Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. A dzisiaj, jak to ostatnio często bywa, przedstawię Wam parę informacji, które oczywiście dotyczą Wisły Kraków. Zaczynamy od pierwszego meczu sparingowego właśnie Białej Gwiazdy z Stalą Mielec i co najważniejsze, Wisła <laughs> wygrała to spotkanie 3-2. Czy było to zwycięstwo wyraźne, okazałe? No, muszę Wam powiedzieć, że Wisła naprawdę dobrze w tym meczu grała. Naprawdę dobrze w tym meczu grała. Wielu zawodników naprawdę prezentowało niezły poziom jak na to, że to było pierwsze spotkanie. Też rywal z tej samej klasy rozgrywkowej, jakiej my jesteśmy, więc też jakiś tam wyznacznik jest. Ale przede wszystkim podobało mi się, że te akcje, że było czuć tą krakowską piłkę, czyli to, co zapowiadał nam Adrian Gula, jednak było obecne w tym sparingu. Samo podejście też do sparingu było bardzo, bardzo fajne i ja ją uważałem akurat za mądre. Także tutaj to jest jak najbardziej w porządku, że grał tym, co po prostu miał, tak? Na pierwszą połowę wyszli piłkarze tacy, no niby no ten taki pierwszy skład, ale później w drugiej połowie też nie było tak, że nagle ściągnął wszystkich, tylko jednak to gdzieś parę piłkarzy opuściło boisko, takie jak Mateusz Lis, takie jak Jakub Błaszczykowski, ale generalnie gdzieś był jakiś pomysł na ten sparing i to mi się akurat podobało. No, sam wynik mnie też oczywiście cieszy, bo zwycięstwo to zawsze zwycięstwo. Jeśli chodzi o bramki, no, pierwszą bramkę strzelił Kądziu Gruszkowski. Bardzo, bardzo dobry mecz w ogóle w jego wykonaniu. Kądziu naprawdę wygląda dobrze. Strzelił bramkę. No, prawda, nie była to jakaś tam wymyślna bramka, ale też w wielu sytuacjach wyglądał dobrze. Miał nawet taką jedną sytuację w drugiej połowie, gdzie mógł tak no, trochę jak a la Luka Modric strzelić bramkę, no ale no, nie udało się. Niewiele brakło, ale sam pomysł bardzo dobry. No, Frydrych strzelił jeszcze bramkę i Yeboah, ale to były już bramki z rzutów karnych, no ale wiadomo, z czegoś te bramki musiały się brać. Wiadomo, że z akcji Wisły Kraków, więc to też nie jest tak do końca, że te rzuty karne nie były zasłużone. Jak najbardziej były, więc też bramki się liczą. Co ciekawe, tych rzutów karnych Wisła Kraków w tym meczu miała 3. No niestety, no, Kuba Błaszczykowski nie trafił. No tak ponad bramką uderzył. No chyba lepiej, żeby jednak nie trafiał w sparingach niż w meczach ligowych, także no wybaczamy mu tutaj. Kto na plus? No jak już mówiłem, Gruszkowski, to jest jak najbardziej na plus zawodnik. Frydrych też bardzo poprawne spotkanie, nawet to z naciskiem na bardzo, bardzo. Yeboah też, no przy dwóch rzutach karnych, no tak, przy dwóch rzutach karnych, No wywalczył je, tak, bezpośrednio, więc no, należą się mu brawa. Bramka rzutu karnego, wiadomo, że też się jakoś tam liczy, ale też dużo takich pojedynków 1 na 1 wygrywał, dosyć dynamicznie się prezentował, widać, że ta świeżość jest u Yeboaha i mam nadzieję, że również na lidze też tak będzie. No ogólnie, no fajny sparing, dużo ciekawych akcji. Myślę, że tutaj nie możemy, wiecie, bo czasem te sparingi są naprawdę takie monotonne, naprawdę ciężko się ogląda, tak? Szczególnie te pierwsze, ale później też to różnie bywa. A tutaj faktycznie ten sparing był taki fajny do oglądania i mi się to akurat taka miła sobota była spędzona, muszę powiedzieć, przy tym sparingu. Tak ja do tego podchodzę, że naprawdę był to sympatyczny mecz towarzyski. No i w ogóle też swoją drogą dużo kibiców zebrało się właśnie w Myślenicach. To też było fajne, bo klimacik był też taki właśnie sympatyczny i to też się fajnie przez to, może też dlatego fajnie się oglądało. Czekamy na kolejne sparingi, no i myślę, że po tych sparingach również jakąś taką właśnie krótką ocenę tego spotkania też sobie zrobimy. A przechodzimy teraz do tematu, no, który na pewno jest troszkę bardziej świeższy niż ten mecz sparingowy, a mianowicie LV BET przedłużyło umowę współpracy z Wisłą Kraków. Takie pogłoski chodziły, że tak się stanie, że właśnie ten sponsor pojawi się, już nie będzie sponsorem strategicznym, ale będzie wciąż na spodenkach właśnie trykotu Wisły Kraków. Co jest fajne, no że wiadomo, że to są troszkę mniejsze pieniądze, jakie miałyby być, że tak powiem, jakby byli sponsorem strategicznym, ale wciąż są to duże pieniądze i większe niż oferowało no właśnie miasto, bo miasto rocznie dawało, i to w brutto trzeba sobie liczyć, 300 tysięcy. No tutaj wiemy, że to jest dużo, dużo, dużo wyższa kwota. No bo po prostu miasta nie było stać na to, bo jakby oni mieli pierwszeństwo rozmów, no ale no powiedzieli wprost władzom Wisły, że no nie mają pieniędzy, a wiadomo, że ta oferta musiała być troszkę wyższa, no nie mogła być na takich samych zasadach, no bo wiadomo, że też wizerunek Wisły się poprawił i też wiadomo, że wymagania finansowe no są po pierwsze jest możliwość, że te finanse mogą być ze sponsorów i różnych takich źródeł finansowania wyższe. A do tego no myślę, że o to też chodzi, żeby no gdzieś tam zwiększać wpływy, a nie je, że tak powiem, stagnować. No nie o to chodzi. Więc dobra decyzja, że właśnie LV BET z nami został. No w ogóle to też jest warte zauważenia, że no to nie jest takie oczywiste, no bo oni wcześniej byli sponsorem strategicznym.
No i nagle się okazuje, że sponsorem strategicznym nie jest. No to jest taki trochę już smuteczek, a z drugiej strony popatrzmy, jaka była historia wcześniej, tak? Jak klub, bo tak, ani wyników sportowych nie było. Też pamiętacie tą całą sytuację z tym całym reportażem Szymona Jadczaka. To nie jest łatwe wizerunkowo do udźwignięcia. To jest jednak sponsor, to jednak chodzi o to, że ten sponsor jest po to, daje pieniądze, żeby jednak jakoś tam wizerunkowo tutaj radzić. A tutaj no, o wizerunku no mało można było powiedzieć. No Wanna Lig, Król Kambodżańskich Lig też tym nie pomógł. Później jak sobie popatrzycie, problemy też finansowe Wisły, to też nie było wiadomo, czy Wisła się utrzyma w Ekstraklasie i czy w ogóle będzie w stanie, dostanie licencję, tak? No, także no, sytuacja nie była łatwa, mimo wszystko ta współpraca układa się bardzo dobrze i LV BET przedłużyło umowę i to słuchajcie, aż o 4 lata, do 2025 roku, także to też jest godne, że tak powiem, zauważenia. No i również mogę tutaj powiedzieć, że tutaj zaangażowanie wzrośnie, bo jak wcześniej mówiłem, że większość sponsorów jest właśnie zaangażowanych, tak mówiłem o Socios, mówiłem o filmie Astor, mówiłem też o teraz o Orlenie, że oni są właśnie tak, czy Nowy Mosty Nowak, mówiłem, że oni są fajni, bo zaangażowani są zaangażowanymi sponsorami, niż chociażby właśnie LV BET był takim, mi się wydawało wtedy takim no, sponsorem raczej takim biernym. To się, muszę Wam powiedzieć, może zmienić, bo podobno właśnie są takie plany, żeby właśnie też, no powiem też, angażować się właśnie w rzeczy, no, w różne wydarzenia, które byłyby no, robione przez Wisłę Kraków, tak? No i inne też w akademii i tak dalej. No, dużo rzeczy jakby chcą się angażować i to też jest fajne, bo właśnie taki sponsor jest wartościowy, a nie sponsor, który tylko daje pieniądze, bo pieniądze, oczywiście, pieniądze są ważne, to jest pewny zastrzyk gotówki, tak, coroczny i to jest jakby niezaprzeczalne, to jest najważniejsze w tym wszystkim, ale jeśli on jest jeszcze zaangażowany, to wtedy to jest naprawdę wielka, wielka, wielka moc tego wszystkiego, także bardzo się cieszę, no bo wiadomo, ja o tym wiedziałem, że tak się pewnie stanie od przynajmniej, no, po tym jak Orlen Oil został no, sponsorem strategicznym Wisły Kraków, ale mimo wszystko bardzo się cieszę, że jednak LV BET z nami też zostaje. Także tak. No i słuchajcie, ostatni temat, jaki taki króciutki tak naprawdę na koniec tego materiału, jaki tutaj podejmiemy, no to jest kwestia Vullneta Baszy, który no można powiedzieć pożegnał się już z kibicami na Instagramie, że dziękuję za wszystko. I słuchajcie, o tym Vullnecie no tak różnie można mówić, tak? No bo z drugiej strony w tamtym sezonie tak trochę No wypowiedział się, jak się wypowiedział, różny miało to wydźwięk, ale mimo wszystko to jest niezły zawodnik. No troszkę kontuzjogenny, ale to jest niezły zawodnik. Szkoda tylko, że idzie do Podbeskidzia. Takie, znaczy nie wiadomo, czy idzie jeszcze, to nie, ale no są takie plotki, że być może tam trafi. Ale muszę wam powiedzieć, no kurczę, no to jest piłkarz, który naprawdę no coś miał w sobie, tak? W tym takim swoim prime za Macieja Stolarczyka naprawdę bardzo dobrze wyglądał, też za tych hiszpańskich trenerów też wyglądał przyzwoicie, także na pewno miał swój moment w Wiśle Kraków. No niestety potem tak naprawdę odkąd podpisał kontrakt, no to miał trochę pecha do kontuzji, trochę też ta forma była różna. No tak naprawdę no było parę spotkań, w których on zagrał wybornie, a było też wiele, w których trochę partolił <laughs> wiele, wiele z tych spotkań, także no cóż, no tak było, ale mimo wszystko no żegnamy go w takich pozytywnych nastrojach, nie ma tutaj żadnej złej krwi. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was oczywiście do komentowania tego filmu. Zawsze jest mi szalenie miło, jak komentujecie, bo to zawsze fajnie się patrzy, jak ten film nie ma dwóch komentarzy, tylko ma na przykład 8, 10 czy więcej, bo wtedy to znaczy, że ten film przynajmniej no, ma jakąś reakcję ze strony społeczności, a na tym, nie ukrywam, mi bardzo zależy. Dobra, jeszcze raz dzięki Wam za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona!